Jak trzęsienie ziemi zatopiło najlepszy okręt Hitlera. Gdy pierwsza wojna światowa dobiegła końca, wielkie mocarstwa próbowały uzgodnić, jak powstrzymać nowy wyścig zbrojeń na morzu. W Waszyngtonie podpisano traktat, który ograniczał tonaż i liczbę pancerników posiadanych przez każdy kraj. Jednak rzeczywistość szybko pokazała, że na papierze można stawiać dowolne podpisy, podczas gdy w stoczniach wciąż rodziły się coraz potężniejsze okręty. Każdy nowy projekt był odpowiedzią na okręty potencjalnego przeciwnika. Włochy budowały swoje Littorio, Francja kładła stępki pod pancerniki typu Richelieu, a Wielka Brytania, posiadając największą flotę świata, dążyła do utrzymania przewagi za wszelką cenę. Niemcy, które po klęsce w pierwszej wojnie światowej zostały niemal pozbawione floty, znalazły się w cieniu. Traktat wersalski zezwalał im tylko na kilka przestarzałych okrętów, co czyniło Kriegsmarine bardziej siłą symboliczną niż realnym narzędziem wojny. Lecz gdy na początku lat trzydziestych do władzy doszedł Hitler, otwarcie oświadczył, Niemcy ponownie staną się wielkim mocarstwem morskim, a do tego potrzebne są nowe, niespotykane dotąd pod względem skali okręty. Tak powstał plan nazwany Planem Z. W nim Rzesza planowała stworzenie floty, która mogłaby rzucić wyzwanie nawet brytyjskiej królewskiej marynarce wojennej. W dokumentach tych figurowały dziesiątki pancerników, lotniskowców, setki okrętów podwodnych i niszczycieli. Ale szczególnie jasnym symbolem miały stać się dwa gigantyczne okręty, Bismarck i Tirpitz. Ich masa zbliżała się do limitów dozwolonych przez międzynarodowe porozumienia, ale Niemcy sprytnie omijali formalne ograniczenia, wprowadzając do projektów coraz to nowe wzmocnienia i modernizacje. Nazwa nowego okrętu flagowego nie została wybrana przypadkowo. Pancernik nazwano na cześć Alfreda von Tirpitza, człowieka, który jeszcze za czasów cesarza Wilhelma przekształcił niemiecką flotę w dumę imperium. Teraz ten symbol miał przypomnieć światu. Niemcy wracają i wracają nieskromnie, a z zamiarem dyktowania warunków na morzach. Kiedy projekt zaprezentowano na oficjalnej ceremonii w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, widzowie zobaczyli nie tylko okręt, ale demonstrację ambicji. Na pokładzie lśniła nowa flaga. W przemówieniach brzmiały obietnice przewyższenia Wielkiej Brytanii i Francji, a sam Hitler, otoczony przez admirałów, mówił o przyszłości, w której Rzesza będzie nie tylko mocarstwem lądowym, ale i morskim. W tamtej chwili mało kto zdawał sobie sprawę, że ten gigant stanie się nie tylko symbolem siły, ale i celem numer jeden dla aliantów. Na tle politycznych przemówień i głośnych obietnic w stoczniach Kilonii rozpoczęto prace, które miały zamienić fantazję w metal.
W kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, podczas uroczystej ceremonii, odbyło się oficjalne położenie stępki pod Tirpitza. Na pokładzie sąsiedniego krążownika zebrali się najwyżsi rangą admirałowie i liderzy partii. Sam Hitler, przybyły na ceremonię, podkreślił: nowy pancernik stanie się nie tylko okrętem, ale symbolem odrodzenia Kriegsmarine. Imię admirała von Tirpitza, nadane okrętowi, zostało wybrane, aby powiązać obecną flotę z dziedzictwem ery cesarskiej i pokazać, że Niemcy wracają do roli morskiego mocarstwa. Tirpitz został pomyślany jako bliźniak Bismarcka, ale z szeregiem ulepszeń. Okręty te należały do klasy, którą w Niemczech nazywano superpancernikami. Ich wyporność znacznie przekraczała limity ustalone w traktacie waszyngtońskim, chociaż oficjalnie temu zaprzeczano. Niemcy posługiwali się sprytem, podając zaniżone charakterystyki i jednocześnie wzmacniając pancerz i uzbrojenie. Ostatecznie Tirpitz okazał się cięższy i bardziej wytrzymały niż jego brat, a jego konstrukcja pozwalała wytrzymać uderzenia, które mogłyby zniszczyć większość innych pancerników tamtych czasów. Plan Z, który leżał u podstaw całego tego programu, przewidywał stworzenie pełnoprawnej floty oceanicznej, dziesiątki pancerników, lotniskowce, setki okrętów podwodnych, krążowników i niszczycieli. Ale nawet w tych zakrojonych na szeroką skalę planach Bismarck i Tirpitz wyróżniały się szczególnym statusem. Były symbolami, ucieleśnieniem ambicji trzeciej Rzeszy, pragnienia rzucenia wyzwania brytyjskiej dominacji morskiej, która utrzymywała się przez wieki. Pojawienie się Tirpitza wywołało niepokój w sztabach aliantów, zanim jeszcze okręt wszedł do służby. Dla Londynu stanowił on potencjalne zagrożenie dla szlaków handlowych i konwojów płynących do Związku Radzieckiego. Dla Niemców uosabiał on pewność, że nawet w wojnie morskiej Niemcy będą mogły rozmawiać z przeciwnikami jak równy z równym. Ale podczas gdy w fiordach i stoczniach huczały przemówienia i młoty nitownic, nikt jeszcze nie wyobrażał sobie, jaką ceną okupione zostanie dążenie do zbudowania najpotężniejszego giganta Europy. Tirpitz porażał wyobraźnię już na papierze, a kiedy zszedł ze stoczni, nawet zaprawieni w bojach marynarze przyznawali, świat jeszcze nie widział takiego kolosa. Jego długość przekraczała dwieście siedemdziesiąt metrów, to jak dwa boiska piłkarskie ustawione w rzędzie. Szerokość kadłuba wynosiła trzydzieści sześć metrów, a pełna wyporność sięgała ponad pięćdziesiąt dwa tysiące ton. Ten okręt był nie tylko maszyną wojenną, wyglądał jak ruchoma forteca, której pojawienie się budziło jednocześnie szacunek i strach. W sercu giganta pracowała siłownia o mocy ponad sto sześćdziesiąt tysięcy koni mechanicznych.
dwanaście kotłów dostarczało parę do turbin, które napędzały trzy masywne śruby, rozpędzając pancernik do trzydziestu węzłów prędkości, porównywalnej z lekkimi krążownikami. Dla okrętu tej wielkości wydawało się to niemal niewiarygodne i to właśnie ta mobilność czyniła go szczególnie niebezpiecznym przeciwnikiem. Główny kaliber Tirpitza składał się z ośmiu dział trzysta osiemdziesięciu milimetrowych, rozmieszczonych w czterech wieżach. Każde z nich mogło posłać pocisk o wadze prawie tony na dystans do trzydziestu pięciu kilometrów. Dla aliantów oznaczało to, że żaden okręt nie mógł czuć się bezpiecznie, dopóki Tirpitz znajdował się w pobliżu. Wieże otrzymały imiona Anton, Bruno, Cezar i Dora i każda z nich była chroniona pancerzem o grubości do trzydziestu sześciu centymetrów z przodu i ponad dwadzieścia centymetrów po bokach. Oprócz głównego kalibru, pancernik posiadał cały arsenał dział pomocniczych, dwanaście armat średniego kalibru, dziesiątki dział przeciwlotniczych, które były stale modernizowane, aż ich liczba przekroczyła pięćdziesiąt. Wszystko to zamieniało okręt w jeża, zdolnego odpierać ataki samolotów i małych jednostek. Uzupełniały uzbrojenie wyrzutnie torped zainstalowane na burtach, co czyniło Tirpitza uniwersalnym narzędziem wojny morskiej. Szczególne miejsce zajmowały samoloty rozpoznawcze Arado R sto dziewięćdziesiąt sześć. Były one startowane z katapult bezpośrednio z pokładu i mogły prowadzić rozpoznanie lub polować na okręty podwodne. Dla aliantów było to kolejnym przypomnieniem, że Tirpitz jest zdolny kontrolować ogromne obszary wokół siebie, pozostając praktycznie nietykalny. Główny sekret jego wytrzymałości tkwił w pancerzu. Główny pas kadłuba chroniły płyty stalowe o grubości ponad trzydzieści centymetrów. Pokłady były pokryte kilkoma warstwami metalu, a żywotne przedziały były wzmocnione tak, że nawet bezpośrednie trafienie nie zawsze prowadziło do krytycznych uszkodzeń. Właśnie dlatego Brytyjczycy nazywali go bestią fiordów, uważając go za niemal niezatapialnego. Kiedy dane wywiadowcze o jego charakterystykach trafiały na stół dowództwa aliantów, stratedzy rozumieli, że bezpośrednia walka z tym kolosem może zakończyć się katastrofą. A jeśli Bismarck zdążył już pokazać swoją zabójczą siłę, to Tirpitz wydawał się jeszcze doskonalszym i jeszcze bardziej niebezpiecznym rywalem. Kiedy gigant był gotowy do wyjścia w morze, jego pierwsze próby odbyły się na Bałtyku.
Tam Tirpitz sprawdzał prędkość, manewrowość i działanie wszystkich systemów. Dla załogi był to czas szkolenia i przyzwyczajania się do nowej maszyny, a dla aliantów pierwszy alarm. Brytyjski wywiad uważnie śledził każdy ruch okrętu i już wtedy próbował organizować naloty. Samoloty Królewskich Sił Powietrznych pojawiały się nad Bałtykiem, ale ataki okazywały się bezskuteczne. Bomby spadały obok, a sam pancernik wracał do portu bez uszkodzeń. Jednak los Bismarcka, jego starszego brata, miał ogromny wpływ na los Tirpitza. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku flota brytyjska kosztem wielkich wysiłków i strat zdołała dogonić i zniszczyć Bismarcka. To wydarzenie było ciosem dla Kriegsmarine, ale jeszcze mocniej zmusiło dowództwo do ponownego rozważenia taktyki użycia swojego drugiego superpancernika. Jeśli wcześniej w Tirpitzu pokładano nadzieję jako w aktywnej broni bitwy oceanicznej, to teraz przydzielono mu o wiele bardziej ostrożną rolę. Hitler i jego admirałowie rozumieli, że strata kolejnego symbolu niemieckiej potęgi stałaby się katastrofą dla prestiżu i morale. Dlatego podjęto decyzję o trzymaniu pancernika bliżej brzegów Norwegii, gdzie mógł znajdować się pod osłoną baterii przybrzeżnych i Luftwaffe. Tak Tirpitz znalazł się w wąskich i surowych fiordach norweskich. To miejsce przekształcało go niemal w niezdobytą fortecę. Wysokie skały ukrywały okręt przed bezpośrednimi atakami, a wokół tworzona była gęsta sieć obrony. Dla aliantów stało się to prawdziwym koszmarem. Ogromny okręt nie brał udziału w dużych bitwach, ale swoją obecnością zmuszał Wielką Brytanię do utrzymywania w stałej gotowości dziesiątek okrętów i eskadr. Nawet stojąc na kotwicy, Tirpitz pozostawał bronią powstrzymującą całe konwoje. I chociaż Brytyjczycy kontynuowali poszukiwania możliwości zadania ciosu, każda nowa próba tylko umacniała wrażenie, że Tirpitza nie da się zniszczyć prostymi środkami. Tak zaczęła się historia jego życia w fiordach, gdzie stał się nie tylko jednostką bojową, ale legendą, z którą alianci mieli walczyć jeszcze przez długie lata. Fiordy norweskie stały się nowym domem dla Tirpitza. Ukryty wśród skał, stał pod niezawodną ochroną naturalnych przeszkód i całego systemu obrony. Wysokie klify zasłaniały pancernik przed bezpośrednimi uderzeniami, a wzdłuż brzegów rozmieszczone były baterie artyleryjskie, osłaniające wejścia i wyjścia. Nad nim czuwało lotnictwo Luftwaffe, a w wodzie krążyły kutry patrolowe i okręty podwodne. Dla aliantów stawało się to niemal nierozwiązywalnym zadaniem. Jak zbliżyć się do giganta, jeśli każdy jego metr jest otoczony stalą, skałami i bronią? Ale nawet bez wychodzenia na otwarte morze, Tirpitz trzymał Wielką Brytanię w napięciu. Sam fakt jego istnienia zmieniał strategię.
Konwoje handlowe płynące do Związku Radzieckiego z życiowo ważnymi ładunkami były zmuszone wytyczać trasy tak, aby zminimalizować ryzyko spotkania z pancernikiem. Za każdym razem, gdy wywiad donosił o możliwym ruchu Tirpitza, całe eskadry brytyjskich okrętów ruszały z miejsca, aby osłonić konwoje lub stanąć na przechwycie. Ogromne siły były marnowane na zapobieganie czemuś, co w rzeczywistości prawie nigdy nie następowało – pełnoprawnemu wyjściu pancernika do walki. Ta psychologiczna presja działała nie gorzej niż działa. Alianci nazywali Tirpitza duchem fiordów, ponieważ jakby rozpływał się wśród gór i pojawiał się tylko wtedy, gdy najmniej się tego spodziewano. Sama plotka o jego możliwym wyjściu wystarczała, aby zatrzymać lub opóźnić całe transporty. Tak okręt, niemal nie uczestnicząc w bitwach, paraliżował pracę północnych szlaków morskich i zmuszał Wielką Brytanię do utrzymywania kontroli nad Atlantykiem kosztem ogromnych zasobów. Każdy dzień jego postoju zamieniał się w nowy ból głowy dla dowództwa alianckiego. Aby unieszkodliwić ducha, potrzebne były nie tylko okręty i samoloty, ale i kolosalne wysiłki wywiadu, stałe monitorowanie i ryzykowne operacje. Ostatecznie Tirpitz stawał się nie tylko jednostką bojową, ale strategicznym zagrożeniem, które swoim cieniem pokrywało całą północną flotę aliantów. Brytyjczycy doskonale rozumieli, że dopóki Tirpitz stoi w ukryciu, pozostaje zagrożeniem, od którego nie można oderwać uwagi ani na dzień. Już w pierwszych miesiącach jego pobytu w Norwegii rozpoczęło się polowanie, w które zaangażowano lotnictwo, siły podwodne, a nawet dywersantów. Królewskie siły powietrzne wysyłały eskadry bombowców na ryzykowne rajdy nad fiordami. Samoloty pokonywały surową pogodę, wznosiły się w chmury i nurkowały pod ogniem dziesiątek baterii przeciwlotniczych. Ale bomby spadały w skały lub do wody. Raz po raz maszyny wracały z niczym, tracąc pilotów i sprzęt. Kiedy stało się jasne, że bezpośrednie uderzenia z góry są prawie bezużyteczne, Brytyjczycy zaczęli szukać obejść. Pojawił się pomysł użycia torped i mini okrętów podwodnych. Frogmani, uzbrojeni w rydwany, sterowane torpedy podwodne, próbowali podpłynąć do kadłuba giganta, ale surowe warunki wód północnych i gęsta ochrona przeszkadzały tym operacjom. Aparaty zrywały się z mocowań, tonęły lub ulegały awarii, nie osiągając celu. Nawet gdy udawało się zbliżyć do fiordów, patrole i bomby głębinowe przekreślały najśmielsze próby. Nad całą tą walką wisiał jeszcze jeden cień. Enigma. Brytyjczykom udało się złamać niemiecki szyfr, co dawało szansę śledzenia ruchów pancernika.
Ale nawet posiadając informacje, alianci zderzali się z surową rzeczywistością. Każdy ruch Tirpitza był osłaniany przez lotnictwo, działa przybrzeżne i cały system maskowania. Niemcy mistrzowsko ukrywali swój okręt. Sieci maskujące, zasłony dymne, fałszywe komunikaty i ciągłe zmiany bazowania czyniły go widmowym celem. W sztabie admiralicji narastała irytacja. Setki wylotów, ryzykowne operacje i kolosalne zasoby nie przynosiły rezultatu. Tirpitz wciąż stał w swoich fiordach, nietknięty i przerażający samą swoją obecnością. Dla Brytyjczyków zamieniało się to w prawdziwą obsesję. Każdy nowy atak mógł stać się decydujący, ale raz po raz pancernik udowadniał, że jest niemal nie do zdobycia. Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Tirpitz w końcu otrzymał rozkaz opuszczenia swoich kryjówek i wyjścia w morze w celu przeprowadzenia operacji bojowej. Celem był Spitsbergen, surowy archipelag arktyczny, gdzie alianci urządzili stację meteorologiczną i niewielką bazę. Wydawałoby się, że zadanie było drugorzędne, ale dla załogi pancernika stało się to momentem prawdy. Po raz pierwszy w historii swojego istnienia Tirpitz miał użyć swojej głównej broni. Wraz z eskortą dziewięciu niszczycieli gigant skierował się do celu. Poranek w lodowatych wodach powitał załogę szarym niebem i niskimi chmurami, kiedy nadszedł rozkaz otwarcia ognia. Huk rozniósł się po fiordzie. Osiem dział trzysta osiemdziesiąt milimetrów oddało salwę. Wieże Anton, Bruno, Cezar i Dora ożyły, wypuszczając dziesiątki stalowych pocisków o wadze prawie tony każdy. Dla tych, którzy znajdowali się na brzegu, wyglądało to jak koniec świata. Góry drżały, ziemia pękała pod uderzeniami. Stacja meteorologiczna aliantów i pozycje obronne zostały zniszczone dosłownie w ciągu kilku minut. Pięćdziesiąt gigantycznych pocisków starło je z powierzchni ziemi. Następnie niemiecki desant wylądował na brzegu i bez oporu umocnił się w zniszczonym obozie. Dla załogi był to triumf. Po raz pierwszy ich okręt udowodnił w praktyce, że potrafi nie tylko straszyć, ale i niszczyć. Po powrocie do Norwegii marynarze byli witani jak bohaterowie. Na pokładzie brzmiały przemówienia, wręczano żelazne krzyże, a w kubrykach jeszcze długo dyskutowano o sile własnych dział. Wielu szczerze wierzyło, że Tirpitz jest niepokonany, że żadne lotnictwo ani flota przeciwnika nie poradzi sobie z tym kolosem. W tamtej chwili pewność siebie załogi osiągnęła apogeum, a okręt jeszcze bardziej obrósł legendami, przekształcając się z jednostki bojowej w symbol niemieckiej niezniszczalności.
Wkrótce po triumfie pod Spitsbergenem Brytyjczycy postanowili działać inaczej. Jeśli bombardowania z góry nie przynosiły rezultatu, to uderzenie należało zadać z dołu. Tak rozpoczęła się jedna z najśmielszych operacji drugiej wojny światowej. Na polowanie na Tirpitza wyruszyły karłowate okręty podwodne klasy X-Craft. Każdy z nich niósł po dwie potężne miny, które miały zostać zainstalowane bezpośrednio pod kadłubem giganta. We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku kilku mini okrętom podwodnym udało się przebić przez sieć patroli i sieci przeciw okrętom podwodnym. Dwóm załogom udało się dotrzeć do celu i podłożyć ładunki pod dno. Wybuchy wstrząsnęły okrętem, rozerwane zostały zbiorniki paliwa, uszkodzony ster i unieruchomiona jedna z wież głównego kalibru. Tirpitz otrzymał pierwsze poważne rany, których nie można było już zamaskować słowami o niezniszczalności. Ale dowództwo Rzeszy robiło wszystko, co możliwe, aby ukryć skalę uszkodzeń. Dla propagandy pancernik pozostawał symbolem siły, a dla załogi nieruchomą fortecą, która wymagała długiego remontu. Prawie pół roku inżynierowie przywracali okręt do sprawności, wzmacniali jego obronę i uzbrojenie przeciwlotnicze. Wokół fiordu rozmieszczono nowe baterie. Niebo nad okrętem wypełniły reflektory i balony zaporowe. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Tirpitz był ponownie gotów do walki, ale alianci nie zamierzali dawać mu wytchnienia. drugiego kwietnia ponad stu brytyjskich samolotów runęło na fiordy, gdzie ukrywał się gigant. Wybuchy wstrząsały górami, pokład zalewały odłamki i płomienie. Tym razem uderzenia osiągnęły cel. Pancernik otrzymał około pięciu trafień. Zginęły setki marynarzy. Część nadbudówek zamieniła się w ruiny, a załogi przeciwlotnicze, pomimo desperackiej obrony, nie zdołały powstrzymać naporu. Dla załogi był to szok. Po raz pierwszy w historii okrętu stało się jasne, że nawet ten kolos może zostać pokonany. Mit o niezatapialności pękł po raz pierwszy. Wśród marynarzy krążyły rozmowy o tym, że Tirpitz stał się celem, od którego nie da się uciec. Ale dopóki jeszcze utrzymywał się na wodzie, a jego sylwetka nadal rzucała cień na północne szlaki morskie, alianci wiedzieli, że czeka ich jeszcze jedna potyczka z duchem fiordów. W brytyjskich sztabach rozumiano, że zwykłymi środkami Tirpitza nie da się zniszczyć. Potrzebna była broń, która mogłaby przebić najgrubszy pancerz i dotrzeć do żywotnych przedziałów. Tak na scenę wkroczyły bomby Tallboy. Nowe bomby o wadze dwanaście tysięcy funtów, zdolne przebijać betonowe bunkry i zgniatać stalowe płyty. Dla załóg Lancasterów stały się nadzieją, dla marynarzy Tirpitza zwiastunem katastrofy.
We wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pierwsza eskadra ciężkich bombowców wzniosła się w niebo. Kiedy bomby runęły na fiord, jedna z nich przebiła pokład pancernika i przeszła przez kilka grodzi, zanim eksplodowała pod wodą. Dziób okrętu wypełnił się wodą. Kadłub jęknął pod ciężarem uderzenia, ale Tirpitz wytrzymał. Uszkodzenia okazały się poważne, ale nieśmiertelne. Dla Brytyjczyków był to szok. Nawet Tallboy, zdolny roznieść całą fortecę, nie zdołał posłać giganta na dno. W sztabach coraz częściej padała myśl, że walczą nie z okrętem, a z legendą, którą samo przeznaczenie chroni przed zagładą. Jednak Niemcy rozumieli, że następne uderzenie może być ostatnie. Tirpitza przeniesiono bliżej Tromsø, gdzie rozpoczęły się pospieszne prace nad jego ochroną. Wokół kadłuba nasypano piaszczyste wały, aby zmniejszyć ryzyko przewrócenia przy trafieniach. Na brzegu zainstalowano nowe baterie, wzmocniono pozycje przeciwlotnicze, a nad okrętem rozciągnięto balony zaporowe. Wszystko wyglądało jak ostatnia próba zyskania czasu. Sami marynarze coraz częściej odczuwali beznadzieję. Rozmowy w kubrykach stawały się cichsze. Żarty zniknęły, a nawet pewność siebie w niepokonanie rozpuszczała się w świadomości, że Brytyjczycy nie ustąpią. Każdego dnia na pokładzie czuło się napięcie. Radary rejestrowały naloty, niebo grzmiało od ćwiczeń, a pod stopami ciężko kołysał się metal, w którym coraz częściej widziano nie tarczę, a przyszły grób. Tirpitz pozostawał na wodzie, ale jego los został już przesądzony. Pozostawało tylko czekać na ostateczny cios. Poranek dwunastego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku zaczął się spokojnie. Zimne wody Tromsø odbijały szare niebo. Nad fiordem unosiła się lekka mgła. Na pokładzie Tirpitza wszystko szło jak zwykle. Załogi przygotowywały się do ćwiczeń, sprawdzano sprzęt, oficerowie wydawali zwykłe rozkazy, ale w niebie zbliżała się już eskadra trzydziestu ciężkich Lancasterów. Niosły na pokładzie to, co miało zakończyć trwające lata polowanie. Gigantyczne tolboje. Samoloty leciały wysoko, powyżej strefy działania dział przeciwlotniczych. Dopiero gdy nad fiordem rozległ się ryk silników, niemieckie załogi podniosły głowy. Sygnały alarmowe wypełniły okręt. Reflektory przeszyły niebo, odezwały się działa przeciwlotnicze. Baterie przybrzeżne otworzyły ogień. Słupy smugowych pocisków ciągnęły się w górę, ale Lancastery kontynuowały kurs, nie zbaczając ani na metr. Pierwsza fala zrzuciła bomby. Jedna wpadła do wody obok, druga uderzyła w pokład, przebijając stal niczym papier i wywołała potężny wybuch w przedziałach dziobowych. Następne trafienia stały się fatalne. Dwa tolboje przebiły obronę i dotarły do komór amunicyjnych.
W tej samej chwili ogromny słup płomieni i dymu wystrzelił w niebo. Wybuch amunicji wstrząsnął całym fiordem, jakby zadrżała sama ziemia. Pancernik zaczął gwałtownie przechylać się na burtę. W ciągu kilku minut jego kadłub przechylił się o sześćdziesiąt dziesiąt. Ludzie w panice miotali się po pokładzie. Wielu próbowało skoczyć za burtę, ale ogromne płyty pancerza i fragmenty wież waliły się prosto do wody, przygniatając tych, którzy szukali ratunku. Huk metalu, krzyki i wyjące wybuchy zlewały się w jeden koszmarny chór. Po dziesięciu minutach od rozpoczęcia ataku Tirpitz leżał już na boku, a część kadłuba skryła się pod wodą. Z ponad tysiąc dwieście członków załogi uratowało się tylko kilkudziesięciu, których ratownicy zdołali wyciąć z przewróconego kadłuba. Reszta pozostała uwięziona wewnątrz żelaznego kolosa. Tak zakończyła się historia ducha fiordów. Okręt, na którego polowanie poszły setki samolotów i dziesiątki operacji, padł nie w wielkiej bitwie morskiej, a pod celnymi uderzeniami tych, którzy postawili na upór i nowe technologie. Mit o niezatapialności został zniszczony w ciągu kilku chwil, gdy legenda przewróciła się i zatonęła w zimnych wodach Norwegii. Kiedy dym się rozwiał, a woda ponownie uspokoiła, nad fiordem zaległa martwa cisza. Tam, gdzie jeszcze rano stał gigant, wznosiły się tylko fragmenty kadłuba, wystające z zimnej wody. Z ponad tysiąc dwieście członków załogi udało się uratować zaledwie osiemdziesiąt dwa. Wyciągnięto ich przez wycięte luki i przebite płyty, gdzie ludzie czepiali się życia, dusząc się w ciemności. Dla reszty Tirpitz stał się grobem. W Norwegii i samych Niemczech wieść o zatonięciu pancernika rozbrzmiała jak uderzenie w serce. Dla marynarzy Kriegsmarine to nie była tylko porażka, to była tragedia, symbol końca iluzji. Okręt, który uważano za niepokonany, okazał się bezbronny wobec uporu i technologii przeciwnika. Na dnie fiordu pozostał milczący kolos, którego stalowa tusza uosabiała nie tylko potęgę militarną, ale i bezsens tysięcy ofiar złożonych na ołtarzu ambicji czyli trzeciej Rzeszy. Ale historia Tirpitza nie zakończyła się wraz z jego śmiercią. Przez długie lata kadłub okrętu leżał na boku, rdzewiejąc pod wodą i przypominając o tym, ile sił alianci poświęcili na walkę z nim. Postrzeganie tego pancernika zawsze wykraczało poza suche fakty. Walczył mniej niż wiele innych okrętów, ale strach przed nim był o wiele silniejszy. Dla Brytyjczyków stał się obsesyjnym celem, który paraliżował szlaki handlowe i zmuszał do wydawania kolosalnych zasobów. W tym właśnie tkwiła jego prawdziwa siła. Bardziej zagrażał samym swoim istnieniem niż realnymi bitwami.
Po wojnie rozpoczęła się długa i żmudna praca nad podniesieniem resztek. Norwescy i niemieccy specjaliści latami cięli metal, wydobywali wraki i stopniowo rozbierali leżący na boku kadłub. Zajęło to prawie dziesięć lat. Nawet martwy Tirpitz okazał się upartym i ciężkim przeciwnikiem, z którym trzeba było walczyć nie mniej niż za jego życia. Dziś pozostaje w pamięci nie tylko jako największy pancernik Europy, ale i jako symbol dwoistości wojny. Ogromne wysiłki, tysiące istnień i miliony ton stali. Wszystko dla okrętu, który niemal nie wchodził do walki. Jego cień wciąż unosi się nad historią drugiej wojny światowej, przypominając, że czasem strach i legenda mogą być bronią nie mniejszą niż działa i torpedy.